Dzień dobry, mam na imię Paweł, witam Was w salonie Klasyczne Buty w Gdańsku i dzisiaj opowiem Wam o spodniach. A konkretnie jaka jest różnica między spodniami od Brioni i od Toma Forda. Zanim jednak przejdziemy do meritum, zapraszam Was oczywiście do polubienia filmu, do subskrypcji, do komentarzy. Proszę o pomoc w rozwoju tego kanału. Wszyscy, którzy fascynują się Jamesem Bondem i filmami z Jamesem Bondem i znają się choć trochę na modzie męskiej, zapewne zauważą zmianę w stylu spodni noszonych przez, w ogóle całych strojów, całych garniturów noszonych przez Jamesa Bonda. Wynika to z tego, że dla Pierce'a Brosnana oraz w pierwszym odcinku dla Daniela Craiga, czyli w Casino Royale, garnitury tworzył Brioni. Brioni to razem z Caruso dwie najbardziej znane, najbardziej luksusowe i szyjące najlepsze sartorialne, czyli takie tradycyjne, wyrafinowane, krawieckie garnitury. W momencie, kiedy okazało się, że, że Casino Royale jest olbrzymim sukcesem, producenci nawiązali współpracę z Tomem Fordem i zmienił się też krój spodni i marynarek noszonych przez Daniela Craiga. To, co nosił Daniel Craig i Pierce Brosnan od Brioni, a tu już stroje od Toma Forda. Pamiętajmy też zresztą, że Tom Ford tylko je projektował, szyli je Włosi i szyła je Zegna, ale to już szczegół. I jeżeli zwrócicie uwagę na, na to, co tworzył Brioni, to oka- okaże się, że te spodnie wyglądają tak jak spodnie w klasycznych butach. Albo spodnie w klasycznych butach wyglądają tak jak te spodnie. Może tak, troszkę skromności, niech będzie. Czym one się charakteryzują? Po pierwsze, wysoki stan. Sięgają do pępka tutaj. Po drugie, mają zakładki. Dwie zakładki. Regulatory w tym miejscu. One są szersze, mają tak, właściwie nie mają takiego zwężania się ku dołowi, tylko ten spad jest taki bardzo łagodny i, i naturalny. I tak wyglądają spodnie w klasycznych butach. Natomiast jeżeli chodzi o Toma Forda, mamy tutaj już stroje dużo bardziej dopasowane, takie ściśle przylegające do ciała i inny model po prostu yy, krawiectwa. Taki bardzo nowoczesny, powiedziałbym wręcz bardzo dynamiczny. Dlaczego my zdecydowaliśmy się na ten pierwszy, na te właśnie tradycyjne krawiectwo? No, to, to są klasyczne buty, oczywiście, że jesteśmy klasyczni. Natomiast pamiętajcie, że właśnie taka budowa spodni ma też duże zalety, bo spodnie ściśle dopasowane, takie przylegające do ciała, dobrze wyglądają tylko wtedy, kiedy masz idealną budowę. Czyli jeżeli wyglądasz jak Daniel Craig, to rzeczywiście jest to świetne, zwłaszcza jeżeli jeszcze cię kamerzysta bardzo dobrze sfotografuje z odpowiednich stron. To wtedy już wyglądasz, wyglądasz po prostu fenomenalnie, prawda? No ale myślę, że nie o to chodzi. Mało z nas ma ciało Daniela Craiga niestety, No i niestety nie jesteśmy też co chwila fotografowani przez paparazzi i kamerzystów w odpowiednich pozach. Zauważcie, że Pierce Brosnan, który nie miał takiej muskularnej sylwetki jak Daniel Craig, przez wszystkie swoje cztery przygody chodził właśnie w tych spodniach, właśnie takich bardziej tradycyjnych. Z czego to wynika? Po pierwsze, wysoki stan spodni maskuje boczki, czyli jeżeli tutaj mamy, mamy tutaj sadełka, no większość z nas ma, ja też, to dzięki wysokiemu stanowi tego nie widać, po prostu jest to maskowane. A pamiętajcie też, że spodnie nosimy po to, żeby w nich dobrze wyglądać. Wysoki stan spodni połączony z odpowiednio osadzonym guzikiem, tak jak tutaj, sprawia, że widać mało koszuli. Tutaj nie ma takiej, takiej płachty jas-, białej, tylko jest taki schludny, niewielki wycinek koszuli widoczny w marynarce. Kieszenie są naturalne, one nie, nie są wypchane. Zobaczcie, tutaj w tych naszych spodniach są koledzy z Warszawy, to jest ich zdjęcie, jak to ładnie, fajnie wygląda na nich, tak bardzo estetycznie można powiedzieć. Z kolei szeroka nogawka pozwala na zachowanie takiej czystej linii spodni. Jeżeli spodnie są tak mocno dopasowane, zazwyczaj gniotą się bardzo mocno pod kolanem oraz przy pośladkach. I to nie wygląda estetycznie. Natomiast jeżeli ta nogawka jest szersza, jest taka prosta, to tych zagniecień po prostu nie ma. Jest to bardzo estetyczne oraz oczywiście jest ten naturalny spad, czyli jeżeli wstaniemy, to nogawka nam naturalnie po łydce opadnie, a nie gdzieś tam zostanie w połowie łydki, trzeba będzie ją na siłę zsuwać. Szeroki gurt, czyli to miejsce tutaj trzyma koszulę, ona nie, nie, nie wychodzi nam jak, jak, jak zazwyczaj. Regulatory sprawiają, że nie potrzeba paska. Pasek ma oczywiście walor ozdobny. Fajnie to wygląda, kiedy jest pasek, ale też sprawia, że ta koszula właśnie się wymyka, gdzieś wychodzi, te spodnie potrafią opadać. Z regulatorami tego nie ma, tym bardziej, że tutaj, moi drodzy, wszyliśmy oczywiście guziki rogowe, czyli jeżeli ktoś chce nosić szelki do tych spodni, to jak najbardziej, może nawet ja polecam szelki, uważam, że z szelkami jest olbrzymia wygoda w spodniach, one wyglądają zawsze tak stylowo, klasycznie. Projektując te spodnie i wzorując się właśnie na, na Brionim, zrobiliśmy to celowo. Chcieliśmy nie tylko, żeby one były po prostu takie klasyczne, bo to nie chodzi o to, żeby trzymać się klasyki, prawda? Tradycja, która nie ma zastosowania funkcjonalności, nadaje się tylko do muzeum, taka jest prawda. Tu chodzi o to, żeby będąc jednocześnie klasycznym, tworzyć rzeczy funkcjonalne, ładne, dające radość i sprawiające, że osoba, która je nosi, świetnie się w tym czuje. I takie są te spodnie. Czyli dzięki tym wszystkim, zastosowaniu tych wszystkich elementów wyglądają one dobrze nawet na osobie, która nie ma figury Daniela Craiga, nie jest James, Jamesem Bondem, a chce dalej fajnie wyglądać. Dla osób, które jednak w jakiś, z jakiegoś powodu nie są w stanie w żaden sposób przekonać się do wysokiego stanu, pamiętajcie, że mamy też model z normalnym stanem. Nigdy u nas nie dostaniecie spodni z niskim stanem. To niestety, to nie to miejsce. Natomiast możecie dostać zamiast wysokiego stanu troszkę niższy, czyli taki klasyczny, tradycyjny, normalny, że tak powiem. Takie spodnie też szyjemy dla osób, które nie chcą wysokiego stanu, chociaż uważam, że warto spróbować, ponieważ ma on, ma on dużo zalet. Ja jestem w tych spodniach, czuję się w nich dobrze, yy, swobodnie i uważam, że wygląda to estetycznie. Tak więc sami musicie wybrać, czy chcecie wyglądać jak Daniel Craig w pierwszym odcinku Jamesa Bonda lub Pierce Brosnan, czy po prostu przypakujecie trochę na siłowni, stworzycie muskularną, ale szczupłą sylwetkę, bo pamiętajcie, że takie dopasowane spodnie i marynarki nie wyglądają dobrze na osobach zbyt muskularnych i będziecie mieli dopasowane rzeczy. Od Was to zależy, natomiast uważam, że warto, naprawdę warto dać szansę naszym spodniom, ponieważ one będą świetnie wyglądały nie tylko na osobnikach idealnych, takich na przykład jak ja, czyli normalnych ludziach również świetnie wyglądają. Dziękuję Wam bardzo za uwagę. Zapraszam Was oczywiście do subskrypcji. Zapraszam Was po raz kolejny do zapisania się do newslettera. Pamiętajcie, że w naszym newsletterze na w w w kropka klasyczne buty kropka p l dajemy Wam dużo wiedzy na temat pielęgnacji butów, pielęgnacji ubrań, nowinek z dziedziny mody męskiej. To, to nie tylko przesyłanie informacji o produktach, także o, tak jak powiedziałem, takiej konkretnej, merytorycznej wiedzy. Warto się zapisać więc do naszego newslettera, nic na tym nie tracicie, a możecie sporo zyskać, zwłaszcza na wiedzy. Dziękuję Wam jeszcze raz za uwagę i do zobaczenia w następnym odcinku.